Do diabła z grami. Kanał wspiera sklep Electronic Dreams. Pamiętaj, że na hasło Do diabła z grami dostaniesz dobrą promocję. Electronic Dreams polecam. www.electronicdreams.pl. Sklep dla prawdziwych graczy.
Imaginable. You make your living as a bounty hunter.
Witam serdecznie na kanale Do Diabła z Grami i lecimy w dzisiejszym odcinku z najciekawszymi premierami czerwca 2021 roku.
Chase targets, collect payment, upgrade your arsenal, and fight to survive.
Jezu, jak ten czas leci, ta data dla mnie brzmi wręcz futurystycznie. Lecimy. Moi drodzy, pierwszym tytułem będzie Necromunda Hired Gun, czyli pierwszoosobowa, bardzo mroczna strzelanina, w której będziemy sadzili soczyste strzały z shotguna prosto w głowę naszym adwersarzom w akompaniamencie ciężkiej industrialnej muzyki oraz hektolitrów krwi.
Hired Gun is a fast-paced, action-packed, wall-running, head-popping, throat-cutting, indie single-player first-person shooter. Created by the small, passionate team of Warhammer enthusiasts at Streum On Studios, it will bring you pure over-the-top action.
Powiem wam tak szczerze, że ja osobiście po Doom Eternal odczuwam niemałą pustkę, jeżeli chodzi o rynek shooterów, więc dobry shooter FPP jest zawsze w porządku, a w tej grze po pierwsze wyczuwam fajny klimat oraz taki troszeczkę Unreal Tournamentowy vibe, jeżeli wiecie, o co mi chodzi.
Swathes of enemies, a high-powered arsenal, and all the tools you need to combine the two into an entertaining ballet of destruction.
Gra ukazuje się pierwszego i mam nadzieję, że poza dobrą multiplayerową młócką twórcy nam zapewnią także bardzo ciekawą fabułę.
Across the rotting agrofarms, industrious chem labs, and ancient strongholds that scatter the Underhive, you will chase your targets as part of the larger, ever-evolving conflict on
No ale przynajmniej chociaż nawet jeżeli nie będzie ciekawa, taką wiecie, znośną, nie? Okej, kolejnym tytułem jest Virtua Fighter 5 Ultimate Showdown, który ukaże się na PlayStation 4 już 1 czerwca. Virtua Fighter 5 moim zdaniem troszeczkę ta gra została przyćmiona przez Mortal Kombat i Tekkena w ostatnich latach, a sam doskonale pamiętam, co się działo, kiedy Virtua Fighter 4 ukazało się bodajże na PlayStation 2. Gra była niemałą rewolucją, jeżeli chodzi o rynek elektronicznych bijatyk, chciałem powiedzieć elektronicznych gier wideo, nieważne. Słuchajcie, Virtua Fighter przede wszystkim naprawdę świetny system walki, bardzo satysfakcjonujące kombosy i gra, która jest, chciałbym powiedzieć easy to learn, hard to master, no ale ona jest ogólnie hard to master, ale jest bardzo satysfakcjonująca. Mam nadzieję, że kiedyś Virtua Fighter wyjdzie też na Nintendo Switch, ponieważ nie ukrywam, że w bijatyki bardzo chętnie pograłbym sobie w metrze, albo autobusie, albo gdziekolwiek indziej. Tak czy inaczej, Virtua Fighter 5, moi drodzy, Ultimate Showdown. Twórcy obiecują całą masę nowego kontentu i myślę, że wszyscy fani bijatyk powinni na ten tytuł jak najbardziej czekać. Czekać również powinni fani, ale tym razem motoryzacji, na grę Wreckfest, która ukaże się na PlayStation 5 już 1 czerwca. Wreckfest tak naprawdę ścigałka, w której mamy bardzo zaawansowaną mechanikę rozbijania samochodów, wszystkie te wygięcia blach, pękające szyby i tak dalej. Wygląda to naprawdę, naprawdę bardzo dobrze, aczkolwiek ja osobiście fanem wyścigów zbyt dużym nie jestem, więc ten tytuł odpuszczam, no ale gra wygląda naprawdę bajecznie, to trzeba przyznać.
Jeżeli mówimy bajecznie, no to trzeba też powiedzieć o DC Super Hero Girls Teen Power, moi drodzy, która wychodzi już 4 czerwca na Nintendo Switch.
Just in from Metropolis, a giant robot is threatening the city. Never fear. The DC superhero girls are here to save the day.
No może być to idealny tytuł dla waszych córek, żon, matek, słuchajcie, sióstr.
And they're more than just crime fighters.
Ja osobiście planuję ten tytuł kupić żonie, ponieważ, no, zobaczymy, jak to będzie wyglądało, może sobie sam pyknę.
They're super awesome BFFs. Also have to deal with school and homework and whatnot.
Gra generalnie rzecz biorąc ma bardzo ładną cel shadingową grafikę.
Ugh, being a teenager is so hard.
Mam nadzieję, że gameplay będzie również przyjemny. Będziemy się w tej grze wcielać w znane heroiny z uniwersum DC.
But being a teenager in Metropolis means that you've got to be prepared for anything.
No a każdy z nas przecież lubi uniwersum DC, prawda?
Because even though we've got superheroes, we've also got supervillains.
Tak czy inaczej, moim zdaniem warto czekać. Warto jest czekać również na Sniper Ghost Warrior Contracts 2.
You'll have access to the most powerful sniper rifles in existence, able to take out hostiles with utmost precision from over 1,000 meters away.
Długi tytuł. Generalnie rzecz biorąc, z tego co widzę, to seria Sniper, która jest z nami już od naprawdę wielu lat, w końcu odnalazła swój taki tor. Gra wygląda jak taki troszeczkę mroczniejszy Far Cry z naprawdę całą masą broni do wyboru i z ekstremalnie soczystymi headshotami.
Calibrate the distance. Adjust forward speed. Allow for bullet drop.
Myślę, że warto jest czekać.
Now breathe.
Ja osobiście nigdy fanem serii Sniper nie byłem, no ale ten tytuł po trailerach wygląda na taki najbardziej kompletny, jeżeli chodzi o tą markę i naprawdę bardzo mocno trzymam kciuki.
And squeeze the trigger. Bullseye.
Już 4 czerwca.
Survey your surroundings, Raven.
5 czerwca, moi drodzy, wychodzi Umurangi Generation.
Satisfying as they are.
Zawsze miałem problem z japońskimi tytułami. Gra ukazuje się na Nintendo Switch, no i jeżeli jesteście fanami japońszczyzny, to powinna was zainteresować. Ja jestem fanem japońszczyzny, no ale ta gra mnie kompletnie nie interesuje. Będzie to symulator robienia zdjęć w grafice, która mi osobiście troszeczkę przypomina Jet Set Radio. Zobaczymy, co z tego będzie. Wiecie, często jest tak, że gra pozornie wygląda na dość kiepską, no a potem okazuje się być hitem, więc może też będzie tak w tym przypadku. Wszyscy fani średniowiecznego walenia tym toporem po, kurczę, hełmach swoich wrogów i rzucania włócznią oraz strzelania z łuku powinni mieć koniecznie uwagę na datę 8 czerwca, ponieważ wtedy wychodzi gra CHILVARY 2. Moi drodzy, nigdy w życiu nie grałem w ten tytuł i napiszcie mi w komentarzach, czy warto. Gra generalnie rzecz biorąc wygląda ekstremalnie dobrze. No i powiem wam szczerze, że chyba się tym tytułem zainteresuję, chociaż osobiście w jedynkę nigdy nie grałem. No, wygląda to naprawdę, naprawdę ciekawie, ale jeszcze bardziej ciekawie, moi drodzy, wygląda gra, która wychodzi 10 czerwca na PlayStation 5 i jest to pierwszy tak naprawdę japoński RPG, który wygląda mocno next-genowo, czyli Final Fantasy VII Remake Intergrade, moi drodzy, tylko na PlayStation 5, czyli jeszcze bardziej dopakowana wersja remake'u Finala 7, tak naprawdę remake'u pierwszego chaptera Final 7 z dodatkowym epizodem z Yuffie.
Well, guys, your girl finally made it to Midgard.
Yuffie? Chyba tak się to mówiło, prawda? Z tego co dobrze pamiętam.
My name is Yuffie, Materia Hunter and Elite Special Forces Operative for the new Wutai government.
Jeżeli mówię źle, no to mnie poprawcie, słuchajcie, może się mówi Yuffie. Generalnie rzecz biorąc, graficznie to totalnie wymiata absolutnie.
En route to our common enemy that Wutai is not to be trifled with!
Ja jeszcze nie grałem w remake 7, ponieważ gdzieś tam chciałbym, pamiętając tą oryginalną siódemkę, dostać taki, wiecie, komplet, już całą historię od samego początku do samego końca, no i wtedy sobie taką kolekcję pewnie
Members of Avalanche, we got this! Ah, there you are. Someone's been expecting you. What took you?
Sorry about that.
kupię, przejdę i pewnie będzie mi się bardzo podobała, ponieważ Final Fantasy VII to jedna z moich ulubionych gier ever.
Anyway, it's nice to meet you. Someone Sakura.
10 czerwca, moi drodzy, wychodzi Ninja Gaiden Master Collection na Nintendo Switch, na Xboxa oraz PlayStation 4. No i tutaj powiem wam tak, że na ten tytuł również się napalam, ponieważ nigdy w życiu nie miałem okazji grania w Ninja Gaiden. Pamiętam tylko, jak kiedyś kumpel kupił sobie Xboxa 1, przyszedłem do niego, ja wtedy byłem dumnym posiadaczem PlayStation 2 i odpalił mi Ninja Gaiden, no to po prostu spadły mi, kurde, ręce mi opadły, jak zobaczyłem grafikę. Autentycznie, słuchajcie, gra wyglądała naprawdę niesamowicie. Ten remaster, z tego co widzę, on też wygląda nieźle. Będziemy tutaj mieli całą kolekcję gier, dodatkowe postaci, no oraz ten legendarny już wręcz poziom trudności, o którym tak wszyscy mówią. No chętnie sprawdzę, czy gra faktycznie jest taka trudna. Kolejnym tytułem, o którym chcę wam powiedzieć, jest Guilty Gear Strive, moi drodzy, czyli 11 czerwiec. Niech tą datę sobie zapiszą wszyscy fani dwuwymiarowych bijatyk. Moi drodzy, Guilty Gear zawsze było bardzo dobrym tytułem. Ja osobiście grałem tylko w te części, które były bodajże na PlayStation 1, ponieważ jakimś takim mega fanem bijatyk 2D nigdy nie byłem. No ale tutaj mamy ekstremalnie pokręcone postaci, mega fajne kombosy, słuchajcie, bardzo wymagający, ale też satysfakcjonujący, z tego co pamiętam, system walki, no i tą grafikę, która tutaj autentycznie zrywa czerep, nie? Gra ukaże się na PlayStation 4 i na PlayStation 5 i myślę, że wszyscy fani bijatyk powinni mieć ten tytuł jak najbardziej na radarze. Ja też będę miał, no bo gra wygląda naprawdę, naprawdę świetnie. Choć tak jak mówiłem, no bijatyki to nie jest mój ulubiony gatunek, no ale chętnie bym sobie w tą akurat część cyknął. Jeszcze chętnie bym sobie, <laughs> mówiąc, cyknął w grę, która ukazuje się 17 czerwca, mianowicie Ratchet and Clank Rift Apart. Moi drodzy, PlayStation 5 w końcu będzie miało tytuł, który naprawdę pokaże moc tej konsoli. No zresztą tak było w sumie zawsze z serią Ratchet and Clank, nie? Będziemy tutaj mieli do czynienia z platformówką, z niesamowicie ciekawym arsenałem broni. Jeżeli chodzi o broń, no to seria Ratchet and Clank zawsze kompletnie błyszczała, moi drodzy. Zobaczymy. No jak na razie graficznie to wygląda jak film Pixara, jak nie lepiej. No ja się jaram, nie? Na pewno kiedy już kupię PlayStation 5, no to Ratchet and Clank będzie jednym z pierwszych tytułów, ponieważ przy chyba każdej z części, w które grałem, bawiłem się bardzo dobrze, a grałem w 3, z tego co pamiętam. Tak, tak czy inaczej, 17 Ratchet and Clank Rift Apart, PlayStation 5, bierzcie, słuchajcie, koniecznie, nie? 22 za to ukaże się Dungeons and Dragons Dark Alliance. Wybaczcie mi, słuchajcie, troszeczkę musiałem przeczytać inną nazwę gry. Dungeons and Dragons to będziemy tutaj mieli do czynienia z takim RPG-iem z bardzo mocno rozgrywką, która jest bardzo mocno nastawioną na akcję rozgrywką. Osobiście ja bardzo lubię, moi drodzy, klimaty dark fantasy, ale coś mi tutaj w tej grze nie pasi. Może jestem odosobniony, jakoś tak widzę tutaj te mroczne fantasy, fajnie wyglądające postacie, dynamiczne pojedynki, ale brakuje mi takiego charakteru w tym tytule. No zobaczymy, mam nadzieję, że się mimo wszystko zawiodę, w sensie pozytywnie, że się rozczaruję i że gra będzie lepsza, niż mi się wydaje, no bo jak na razie wygląda bardzo dobrze, ale mówię, mój tutaj pajęczy zmysł mówi mi, że coś może być z tym tytułem nie tak. Na pewno nic nie będzie nie tak z tytułem, który wychodzi 24, moi drodzy, czyli Legend of Mana Remastered. Boże, jest tak wiele gier, a tak mało czasu. Nigdy nie zapomnę, jak się poczułem, kiedy włączyłem Legend of Mana na PlayStation 1, moi drodzy. Ta grafika wtedy wyglądała naprawdę, naprawdę niesamowicie. Niczym żywe obrazy tak naprawdę, nie? Będziemy tu mieli do czynienia z japońskim RPG-iem akcji, z bardzo oryginalnym sposobem prowadzenia fabuły. No i tutaj mamy także odświeżoną grafikę w wersji na Nintendo Switch oraz na PlayStation 4. No moim zdaniem jest warto czekać, ponieważ gra już tak naprawdę jest legendarna, ma piękną grafikę, świetną muzykę, no i dla wszystkich fanów japońskich RPG-ów jest to pozycja obowiązkowa. Ja na razie z powodu zbyt dużego backloga ten tytuł odpuszczam, aczkolwiek na bank go prędzej czy później kupię, no i ukończę, nie? Kolejna gra, czyli kolejny japoński RPG, moi drodzy, 24 również będzie miała miejsce premiera gry The Wicked King and Noble Hero. Gra ukaże się na PlayStation 4 i na Nintendo Switch i powiem wam tak, tak oryginalnego stylu graficznego nie widziałem naprawdę od dawna. Gra obiecuje nam turowe walki, bardzo ciekawą fabułę oraz klimat przez duże K. I to jest kolejny tytuł, który ja mam zamiar odpuścić, ale na pewno będę miał go na uwadze, ponieważ no, wygląda to naprawdę interesująco moim zdaniem. I kolejna gra, moi drodzy, czyli Mario Golf Super Rush, która wychodzi 25 czerwca.
Series coming to Nintendo Switch. Study the wind and terrain.
Powiem wam tak, nie jestem fanem golfa, ale jestem fanem Mario i Nintendo, więc myślę, że tutaj również Big N zapewni nam naprawdę ciekawą tutaj dozę rozgrywki i rozrywki.
Take your time to think things through. Then swing. Enjoy golfing with familiar Mushroom Kingdom characters on courses filled with lush, natural scenery.
Gra będzie miała multiplayer, w grze będziemy odbijali, słuchajcie, piłeczkę za pomocą jednego z naszych Joy-Conów. No nie wiem, Nintendo, jeżeli wy mnie przekonacie do golfa, no to naprawdę gratulacje, nie?
Use features on the greens, like a shot gauge, to see how your shot will curve due to slopes, and a scan that lets you examine the course's terrain.
No ale będę miał ten tytuł na pewno na uwadze, tak jak każdy tytuł z Mario, ponieważ gry z Mario już nas przyzwyczaiły do pewnego poziomu jakości i poniżej tego poziomu raczej nie schodzą.
These features can help you ace your shots.
No i ostatnia gra, moi drodzy, na tej liście, czyli dla mnie osobiście najważniejszy tytuł, Tony Hawk 1 i 2 Remastered na Nintendo Switch.
In addition to button controls, you can also use motion controls.
Wiem, że ten tytuł już się ukazał przedtem na innych konsolach, no ale ja czekałem cały czas z nadzieją, że jednak gra wyjdzie na Nintendo Switch, ponieważ bardzo chciałbym odświeżyć sobie poziomy, w które trzaskałem, będąc, słuchajcie, we wczesnym liceum, albo nie no, chyba gimnazjum. To było na PlayStation 1, nie? Tak, w gimnazjum. Ogólnie rzecz biorąc, Tony Hawk 2 szczególnie była u mnie na osiedlu taką, wiecie, na maksa kultową grą, nie? Spotykaliśmy się z kumplami, żeby bić wspólne rekordy, potyczkować się w multiplayer, a także pokazywać sobie, kto wykręci ciekawsze triki na planszy. Niesamowity soundtrack, Rage Against the Machine i cała reszta, naprawdę bomba. Ja na to bardzo, bardzo czekam i jest to dla mnie paradoksalnie najmocniejsza premiera tego miesiąca, w sensie nadchodzącego, czyli czerwca. No i to by było na tyle, moi drodzy. Serdecznie Was pozdrawiam. Słuchajcie, pamiętajcie o dawaniu łapki w górę, subskrypcji, pukaniu w dzwonek. No i co, życzę Wam miłej drugiej połowy weekendu oraz miłego tygodnia. Pozdrawiam.